Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, ze mną nie kto inny jak mój sąsiad. Witaj sąsiedzie, mój najlepszy.
Siema.
E, jak widzicie, przed nami trzy ciągniki, aż trzy ciągniki. E, dzisiaj będą używane dwa. Przynajmniej w dzisiejszym odcineczku, raczej już na dzisiaj też dwa. E, Ursus C trzysta sześćdziesiąt nasza. Em, Ford, kultywator, wóz e, i ziemniaki w worku, w workach. I jedziemy na razie Fordem z wozem na z wozem i na wozie nasz piękny kultywator jest. Bo trzeba uprawić przed, ziemnia przed y, sadzeniem ziemniaków tą ziemię. A po co będę jeździł dziesięć razy? Jak i tak jadę z nasionami, jak i tak jadę z nasionami, także nie ma sprawy. Damy radę. No nie sąsiad? Musimy dać radę. Jak nie damy rady, no to ciężko sprawa. Dobra. Kultywator elegancko. Kurde, w końcu coś już będzie używane, nie? Kiedy on ostatni raz widział pole? Dobra. Zostawimy sobie to tutaj. Zostawimy sobie to tutaj. Ściągniemy sobie pasy. Tutaj obciążnik zostawimy na razie, bo do ściągania tego kultywatora, chociaż on nie jest jakiś mega ciężki. Ale coś tam swoje waży. Sąsiady tutaj będą patrzeć, co ten Adix robi najlepszego. No ja już go na złom, a sąsiad jeszcze takim kultywatorem robi i, i jakoś mój to idzie, nie? Obciążnik pasuje odczepić, to też tu odczepimy gdzieś. Przy wozie Bożym. Dobra. O, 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 o. Czekajcie, bo tutaj jest sytuacja typu ciężka. Co tu się stanęło? Czemu przerzuciło na drugą stronę? A, to nic. Już opanowana sytuacja, także. Dobra. Zapinamy. No troszkę ziemniaków będzie, jak widać to jest konkretna ilość będzie tego, ale myślę, że myślę, że będzie dobrze. No, będzie tych ziemniaczków trochę. Jeszcze tyle chyba nie było. Także coś nowego przynajmniej. <laughs> Dużo ziemniaków. No i gra. A tutaj uprawiać to można szybko, bo tutaj się nie głęboko. Nie, nie głęboko. Mm, będzie. Nie, nie, nie wiecie, no z przesadzeniem to. A tylko tak, żeby wyrównać, żeby się lepiej jeździło z sadzarką.
Powiem szczerze, że nawet niepotrzebnie brałem ten obciążnik, ale był zaczepiony, no to. Bo myślę, że z workiem sobie poradzi Ford. A jeszcze jak ma tutaj ten e, e, agregat z tyłu, to, to będzie w miarę łatwo. E, sąsiad, jak ci idzie sianie?
No jeszcze niedużo zostało.
Mówisz, że już bliżej niż dalej, nie?
Ostatnie pole.
To jutro, jutro będziesz pewnie ziemniaki sadził od rana.
No już. No jeszcze dziś może za ten zabronuję. A jutro zasadzę.
Mhm. No ja to mam plan dzisiaj zasadzić. No i co, sąsiad? Czekać tylko do sianokosów, a to też na dniach, bo w maju, myślę, gdzieś tak w połowie maja będziemy kosić. No i tak. Widzę, bizon stoi, czerwona flaga twoja. Wiadomo, że konkretny rolnik tam mieszka. Bizon. No i co nam zostało? Trzy razy przejechać. Można biec po sześćdziesiątkę. I idzie ta robota. Kurde. Nie ma co narzekać. No ja tam widzę sąsiada. Sąsiad ostro tam daje po garach. A sąsiad sobie powolutku jeździ. Sąsiadowi się nie śpieszy. No nie sąsiad?
A czy co tu się śpieszy? Nie no, już normalnie jeżdżę piętnaście.
No, to w sam raz. Nie katujesz. Ani nic.
Nie, tak na średnich obrotach.
Elegancko, dobra. Tak jakby było, widzowie. Tak jakby miało być. Teraz tylko jechać po tą... Skoczyć po tą naszą sześćdziesiątkę poczciwą. No i resztę robić nią. No już jest osiemnasta, także fajnie by było jeszcze się dzisiaj wyrobić. Ale myślę, że się powinienem wyrobić. Mm. No, daję radę bez problemu. Dobra, niech stoi. Opuszczę jeszcze ten kultywator cały, bo jakbym miał uciekać, to... Mm.
Biegniemy po to. Po tą sześćdziesiątkę naszą. Dobra, palimy. No i ogień. Gra, robota, kurde. Teraz tylko zasadzić i spokój. Sadzenie chwilę zajdzie. Ale się zasadzi. Bez problemu. Opuścić. Serio? No dobra, jakoś damy radę. A, no tak, przecież tu nie ma tak te gleby trzy D i... Wiesz, sąsiad?
No.
Tu nie ma gleby trzy D i... Wiesz, jak się będą robić te...
Nie, gleba trzy D jest, tylko nie ma tej e, trzysta sześćdziesiąt gleby.
O, no.
Takie farfocle będą.
No. Ale to chyba przeżyjemy, nie, sąsiad?
Żyję.
Następnym razem już nie będziemy tu siadzić tyle. Sadzić. Ale fajnie jeszcze to wygląda, taka kratka się robi. Orze się elegancko, a za zasadzić się nie chce dobrze. No. A, tam przeżyjemy. Nic się nie stanie. Tak samo urosną jakby tam było, jakby tak było. Normalnie, także. To będzie wyglądać śmiesznie trochę. Ale jak już wyrosną, to się nie będzie patrzeć. No, no i tam jest z powrotem połowa sadzarki wysadzona. No, trochę tych sadzarek będzie. Nie ma co się oszukiwać. I sąsiad jak tam?
Koniec.
E, no to elegancko.
Jak robi.
To gra. Luks robota, widzowie. No, mogło, no, mogłoby być lepiej. Jakby się fajnie układały te rządki nam. Ale to nic. Ty jedziesz jak drogą, czy?
Tam przy twojej gospodarce będę jechał.
A to cię zobaczę. Widzicie, widzicie go tam, widzowie, sąsiada? Ja widzę. Bardzo dobrze. Dojadę do końca, czy nie bardzo? Pewnie, że dojadę. Mm. Co podjedziemy tutaj pod sam. Dobra, opuścimy. I jeszcze tutaj zrobimy tak dookoła. Dobra. Oj. No i dobra, i już będziemy kończyć. Bo no co, będę wam przedłużał na sadzenie jak sadzenie. E, zobaczcie sobie jeszcze tutaj elegancko, jak to pięknie u nas wygląda. No i co? E, tym oto pięknym akcencikiem e, wam chcemy serdecznie podziękować za oglądanie dzisiejszego odcinka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!